Cześć!
Dzień dobry.
Witamy się.
Witamy się dzisiaj spod lasu, na polance.
Gdzie bardzo piździ.
Tak, dlatego nie wiemy, czy to dobry pomysł, żeby dzisiaj iść na grzyby.
Zwłaszcza, że nie ma żadnych grzybiarzy. To albo nie ma grzybów, albo jest niebezpiecznie.
Albo jest wtorek, po niedzieli i jeszcze nic nie wyrosło.
Czyli albo to i to. Dobra, sprawdzimy?
No tak, no co.
To za mną. Nagram tego podgrzybka, bo to może pierwszy i ostatni dzisiaj, bo coś chodzę w kółko i na razie grzybów brak. A jednak jakieś maleństwo dostanie się dzisiaj do filmu, do koszyka. No, może nie tak znowu yy, jakoś super grzybowo od samego wejścia, no ale już jakby się opłacało, nie? Co? Stary, czekałeś na mnie? To super. Jest tu taki, zauważyłam go, taki już wygryźnięty, ktoś się nim poczęstował. No ale widocznie po prostu był kulturalny, chciał się podzielić. Więc mi zostawił znaczną część tego prawdziwka, z której się oczywiście bardzo cieszę, bo jest ich dzisiaj nie za wiele. Kolejny. Jak go oceniacie? Nie, nie prawdziwka, nie grzybka. Jak oceniacie tego ślimaczka? No ja oceniam, że ma dobry gust. <laughs> Tutaj sobie przez taki rów przechodzę. Patrzę. A tu o! Ha, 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 ha. Jest! I na mnie czeka. Jak na wybawienie. O, tu jest jeszcze. Czekaj ta. O, takie podziemne wykopy. No i co? Warto było przez ten rów się tutaj wdać. A tu o! Taka opieńka. To znaczy podgrzybek oczywiście. Ale sobie tak opieńkuję tutaj troszeczkę.
Jak nie laleczka Chucky, to pozostałości po dinozaurach. Chyba. Ojejku, co nas jeszcze dzisiaj spotka? Po ciebie przyszłam. Dasz się zaprosić? Na obiad? <laughs> Nie wiem jakim sposobem, jakim zrządzeniem losu ja dojrzałam tego grzyba. Możesz mi powiedzieć, Ola? Jakim zrządzeniem losu?
No jest dosyć duży przecież.
Duży, ale tylko centymetr wystawało łepeczka. Napotkałam taką całą rodzinę muchomorów. No piękne po prostu, no aż żal nie nagrać. Przecież one są cudowne. Cześć, muchomorki. Jak tam u was? Jak się czujecie? Dobrze, <laughs> no pozdrawiamy też muchomorki. O, ułamał się. Co tu tu wytargujesz?
Takiego maluszka.
Oj, nie taki maluszek, już taka młodzież, bym powiedziała.
Razem z ogonkiem.
No.
Dorodny.
Tak. Pa, ja tutaj też mam takiego.
To wygrzebuj, wygrzebuj pani.
No. Halo, dzień dobry. My tutaj film nagrywamy. A, Jacek i Placek. No proszę. Przedstawiam pana Rydza. No po prostu jest jak dłoń. Nie bierzemy go. Niech sobie dokona żywota tu. Bye bye, panie Rydzu. Gdzie to jesteś?
Nie wiem, pierwszy raz tutaj jestem. Jak tu od piętnastu lat łażę.
Czyli co, zgubiłyśmy się?
Troszkę tak, ale troszkę też...
Ale jest gdzie spać.
O właśnie, chciałam powiedzieć, że to jest paśnik z funkcją e, noclegu, tak.
<laughs> Nocleg.
A tutaj można się jeszcze solą poczęstować. Jest, proszę, przygotowana.
Aha. Nie, tu jest full wypas taka, nie?
No, jakby się ktoś zgubił naprawdę, to...
Big- biwakownia.
Chyba.
Przydzieramy się. Ona twierdzi, że wie, że idziemy, że trzeba w tamtą stronę iść. Ja nie wiem.
Nie wiem, czy ja wiem, ale mój zegarek wie.
No.
Jak będziemy szły prosto w dół, to pójdziemy na polankę, gdzie stoi nasz samochód.
No. No to ci da.
No.
Już któreś z kolei drzewo mijam z taką kartką. Pustą, biała kartka takerem przymocowana. Jeśli ktoś wie, o co to chodzi, to proszę napiszcie mi, bo już zgłupiałam naprawdę. Co to za nowa moda?
I co, na środku drogi jest?
No tak.
Trzy, nie. No myślałam, nie jeden. O jest. Ale mi serce mocniej zaczęło bić, że tu trzy.
Taki.
No, niczego sobie.
Czy tu grzybki urosły? Nie, tu komuś odbiło chyba.
Ja mam w głowie tylko grzyby.
No tak, aż ci wyrosły na samym czubku.
Tak?
No.
A ładne chociaż?
No, najładniejsze z dzisiejszych.
Tak.
Ale dzisiaj to dramat, co?
No właśnie.
Ja więcej nie przyjdę do tego lasu.
Ja też do tego nie. Zobacz, ile mamy tu.
Tragedia.
No.
Matko, prawie dwie godziny łażenia i nie ma nic.
No, ale spacer był?
No, spacer był.
No. Głowa zadowolona, pełno grzybów ma, jak chciała. No i jedziemy do domu, nie?
No tak. No tak, no bo co, nie będziemy tu więcej chodzić, bo i tak nie ma po co.
No bo co? Czyli co?
Czyli dzisiaj było tak? Może następnym razem będzie lepiej.
Ciekawe, jak następnym razem nam odbije, nie?
No, zobaczymy. Kto to, kto to wie, to jest nieprzewidywalne.
To idzie chyba... To, to chyba nie idzie w dobrym kierunku.
No raczej nie z tego, co widzę.
No mi się też tak wydaje. Trzymajcie za nas kciuki.
No.
<laughs> Bye!
Bye.